Co czuje kobieta, kiedy dowiaduje się, słyszy ten wyrok, że nie może zostać matką?
Szok. I to dotyczy wszystkich kobiet, niezależnie od tego, jaki mają charakter, jakie mają przeżycie, jaki mają status. Jest to na pewno szok, bo każda z nas od bycia małą dziewczynką ma takie wyobrażenia na temat tego, że kiedyś będzie żoną, kiedyś będzie mamą. Jako dzieci lubimy bawić się w dom. Te założenie macierzyństwa jest dla nas tak oczywiste i naturalne, że nie bierzemy pod uwagę, że może być inaczej. I moment, w którym słyszymy taką diagnozę, to jest taki moment, który wymaga od nas przedefiniowania całego naszego dotychczasowego wyobrażenia na temat siebie jako kobiety. Wiem, że bardzo wiele kobiet cierpi z tego powodu i bardzo wiele kobiet kwestionuje swoją kobiecość, swoją przydatność i w ogóle swoją ważność. Ja miałam to ogromne szczęście, że nigdy nie miałam takich wątpliwości. Miałam też bardzo duże wsparcie w moich bliskich i od razu przeszłam w taki tryb myślenia zadaniowego, jak to zrobić, jak to zorganizować, skąd wziąć pieniądze, bo to jest niestety ciągle bardzo, bardzo droga procedura. I narasta we mnie bunt, bo my, osoby, które muszą skorzystać z tej procedury, jesteśmy tak jak inni obywatele, osobami, które odkładają pieniądze na Narodowy Fundusz Zdrowia. My nie wykorzystamy tych pieniędzy, które są odkładane, bo, bo nie każdy z nas choruje na wszystkie choroby. Więc nam akurat przypadło w tej puli e, ta. I ja nie mogę liczyć na moje państwo. Co więcej, ja czuję się szykanowana. Ja i tysiące, miliony innych ludzi czujemy się szykanowani, czujemy się mm, krytykowani za chorobę, którą mamy, bo to jest choroba.